Natomiast wśród chłopców startują Franciszek Kawka, G K S Transbet Andaluzja Piekary Śląskie, Maksym Gryc, S K Banik Hawierzow, Jakub Amrich, V K Koszyce, Erik Wajtkewicius, Olimpia Bobrow, Mateusz Lewkiewicz, W K Śląsk Wrocław, Raul Schmidt, P S E Hungary, Węgry, Tymoteusz Biadalski, pierwszy zespół Polwicy Wierzbno, Wojciech Motala, drugi zespół Polwicy Wierzbno, Matej Gerat, Dolny Kubin, Gabriel Baggio, M S O Szturowo i Stanisław Loks, Sportcentrum Hoorn. Dziękuję, zapraszam do sali rozgrzewki. dziesięć minut regulaminowej przerwy. ten minutes break for preparing. Podejście zaliczone. No to czterdzieści sześć proszę na sztangę. Erik Wajtkiewiczius, Olimpia Bobrow wykona podejście drugie. Przygotowuje się Stanisław Wajtkiewiczius, podwyższa, zatem czterdzieści sześć.
Teraz pełne skupienie. Łokcie, łokcie, tak. Mocno pchaj, ustaw się. Idziemy. Tak, trzymaj, stój, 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 stój. Pięknie. Brawo.
Podejście zaliczone. pięćdziesiąt jeden proszę na sztangę. Erik Wajtkiewiczius, Olimpia Bobrow wykona podejście trzecie. Przygotowuje się Stanisław Loks. pięćdziesiąt trzy kilogramy proszę na sztangę.
Idziemy na całość. Łokcie, łokcie, łokcie. Ustaw się. Mocno pchaj górę. Twoja, stój, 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 stój. Brawo.
Podejście zaliczone, pięćdziesiąt pięć poproszę, a Stanisław Loks z tym wynikiem zakończył swój start. Gabriel Bago, M S O Szturowo, podejście pierwsze do pięćdziesięciu sześciu. Bago podwyższa, to proszę pięćdziesiąt sześć.